Through the years, I've had the opportunity to <clears throat> observe Christians in
Przez lata miałem okazję obserwować chrześcijan w różnych denominacjach i co ciekawe, większość tych denominacji rozróżnia w to, co wierzą i wszystkich doktryny.
many, many different denominations. You know that most of these denominations are divided on the basis of doctrine.
Tak jak niektórzy wierzą w chrzest wodny, przez co oddzielają się od innych.
You know, like some believe in water baptism, so they have a separate assembly.
Niektórzy też wierzą w mówienie językami, tak też oddzielają się od tych, którzy nie mówią, nie mają takiego daru.
Some believe in speaking in tongues, so they separate from those who don't believe.
Niektórzy też wierzą w chrzest Duchem Świętym, niektórzy wierzą również w to, że nie powinno być przywództwa pastorów oraz to, jak zarządza się zborem.
Some believe in the baptism of the Holy Spirit. Some believe there shouldn't be pastors. Church differences in church government, and various things like that. <clears throat>
Ogólnie mówiąc, wiele różnych i dziwacznych odmienności.
But as I have observed
Ale to, co ja zauważyłem w tych wszystkich różnych chrześcijańskich grupach, to to, iż jest wielu ludzi pokonanych przez grzech w każdej jednej denominacji.
Christians in all these different groups, I find there are people defeated by sin in every single denomination.
Są ludzie, którzy kochają pieniądze.
And uh, there are people who love money in every single denomination.
Nie mówię też o ludziach ze zboru, tylko mówię o przywództwie.
I'm just talking about the leaders. I'm not talking about the people who sit in the church.
Nie mówię o ludziach, którzy uczęszczają, siedzą w tamtym kościele.
We can never judge a church by the people who attend it, because the devil can put all types of wolves and crooks in any church.
Nigdy nie powinniśmy osądzać kościoła po tych, którzy do niego uczęszczają, z tego względu, że diabeł jest w stanie wysłać, posłać każdego rodzaju człowieka do tego zboru.
A church must always be judged by its leadership.
Z tego też względu Kościół powinien być sądzony przez pryzmat jakości przywódców.
You see that in Revelation chapter two and chapter three.
I możemy to zobaczyć w Księdze Objawienia drugim, trzecim rozdziale, gdzie Pan Jezus osądził każdy Kościół poprzez weryfikację liderów tejże społeczności, ponieważ kierunek, w jakim zmierza Kościół, określana jest przez przywódców.
The Lord judged each church by its leader, not by the type of people sitting there. <clears throat> Because the direction of a church is determined by its leadership. And if the leadership is strong and uh, united, then any number of people sitting there with different ideas can't make any difference to the way the direction the church goes.
Tak też, jeżeli kierownictwo jest silne i zjednoczone w sobie, to żadna ilość osób, które uczęszczają do tego kościoła, nie mają wpływu na to, co się dzieje i na cel, do którego zmierza cały zbór czy też społeczność.
It's something like if there are two people taking turns to drive a bus, it doesn't matter what the passengers think about which direction the bus is going.
To tak jak z autobusem, który kierowany jest przez dwóch kierowców i nie ma znaczenia, dokąd chcą jechać pasażerowie, z tego względu, że to kierowcy definiują, w którym kierunku się udadzą i jaką destynację chcą osiągnąć.
They're still going to go in the direction in which the drivers think it should go. The church is something like that with its elders. <clears throat> But it's so sad to see in the world in which we live a decline in the quality of leadership. And um, I've tried to think about what is the reason.
I tak samo funkcjonuje Kościół poprzez swoich starszych zboru. Ale jest dla mnie przykre obserwować w dzisiejszym świecie, który przeżywa aktualnie spadek moralności jako przywództwa.
And I have come to the conclusion that the devil has succeeded in blinding the vast majority of Christians to the truth of the new covenant.
Zastanawiałem się w tym wszystkim nad powodem, czego tak się aktualnie dzieje. I doszedłem do wniosku, że diabeł zrealizował swój plan w oślepianiu dużej ilości chrześcijan w kwestii prawd Nowego Przymierza.
Uh, they know there's a covenant, testament, agreement, all mean the same thing.
Wiedzą, iż istnieje Nowe Przymierze, Nowy Testament i nowe porozumienie.
We don't use the word covenant so much, we use the word agreement.
Jednakże dla nich wszystkich jest to samo.
Testament is also the same word.
Więc często zamiast używać zwrotu Nowe Przymierze, używamy sloganu Nowy Testament.
Everybody knows that the Bible has got an Old Testament and a New Testament. It clearly means in today's language an old agreement and a new agreement.
Wydaje się, że jest to wszystko to samo i wszyscy o tym wiemy, że Biblia posiada Stary i Nowy Testament, który w dzisiejszym języku oznacza starą umowę.
And the old agreement God had made with Israel. The new agreement is what Jesus sealed with his blood.
A więc reasumując, była stara, jest nowa umowa z Bogiem. Tak też starą umowę Bóg zawarł z Izraelem.
In Hebrews thirteen twenty, his blood is called the blood of the everlasting Covenant.
Nowa Umowa zaś jest tym, co Jezus przypieczętował swoją własną krwią.
That means this new covenant is, there's not going to be any change to it. There's not going to be a third one.
Hebrajczyków trzynaście dwadzieścia ujęte jest to jako wiekuiste przymierze, które oznacza, że to nowe przymierze jest permanentne i nie będzie żadnej w nim zmiany, jak również nie będzie kolejnego.
This is everlasting. So it's good for all of us to ask ourselves whether we have understood and experienced this in our own life.
Więc zapytajcie samych siebie, czy rozumiecie te wszystkie prawa i doświadczyliście je w życiu.
I think of the word of Jesus where at the end of the Sermon on the Mount he said, the way to life is narrow and few there be that find it.
Nawiązanie do słów Jezusa, gdzie w kazaniu na górze powiedział na sam koniec, iż droga do życia jest wąska i niewielu jest takich, którzy ją znajdzie.
And I think there'll be many who understand,
I w tym wszystkim myślę, że wielu zrozumie, ale tylko niewielka liczba osób ją odnajdzie.
but few will find it. Uh, the place to find it is in the moment of temptation.
Ten moment, w którym ją znajdujesz, to jest czas twojego pokuszenia, gdyż w tym miejscu odkrywasz, czy znalazłeś tą wąską drogę, czy też nie.
In the moment of temptation, you discover whether you have found the narrow way or not. A lot of people understand it on Sunday morning who don't find that way in some time of trial or pressure or temptation.
Ponieważ wiele osób rozumie to w niedzielę rano podczas kazania. Ale nie udaje im się to w momencie próby, presji czy istniejącej, zaistniałej pokusy.
So when Jesus said, few there be that find it, he was not saying there'll be very few.
Więc kiedy Jezus powiedział, że będzie ich niewielu, to nie myślał o tym, że ludzie ją znajdą, ale czy będą w stanie ją zrozumieć.
So when Jesus said, very few will find this way, he was not saying that very few will understand.
Więc każdy z nas powinien sobie zadać pytanie, czy nie tylko ją zrozumieliśmy.
So each of us needs to ask ourselves, not whether we have understood it.
I wielu z was tutaj, którzy uczęszczają do tego zboru przez lata, prawdopodobnie wiele razy słyszeli tą wiadomość, to przesłanie.
I think if you have heard the message here through the years, you probably understand it so well that you could explain it to others.
Więc masz doskonałą świadomość tego, tak wielką, że możesz nawet to tłumaczyć innym.
But the question is whether you are among those few who have found it.
Ale zasadniczym pytaniem jest to, czy jesteś wśród tych niewielu, o których mówi Jezus, którzy znaleźli tą drogę.
And that is seen in the daily trials of life and the evil that we face.
Możesz to dostrzec w tych codziennych próbach swojego życia.
We discover whether we have found this new covenant or not.
Kiedy zło, które cię atakuje, przed którym stoisz, wtedy odkrywasz, czy znalazłeś te nowe przymierze.
But I really believe that this is the reason why um, Christians in every single denomination,
To pokazuje mi chrześcijan oraz liderów w różnych denominacjach, którzy nie są świadomi oraz nie rozumieją prawie nic na temat życia zwycięskiego nad grzechem.
leaders in almost every denomination, know almost nothing of the life of victory over sin.
Nie są w stanie oznajmić, tak jak apostoł Paweł. Dzięki niech będą Bogu, który zawsze prowadzi nas triumfalnie do Chrystusa.
Uh, they will not, they are not able to testify like the Apostle Paul. Thanks be to God who always, always, always leads us in triumph in Christ.
Drugi Koryntian dwa czternaście. Lub też, lub też kiedy czytamy w liście do Rzymian, ósmy rozdział, trzydziesty siódmy werset.
Second Corinthians two fourteen, or what we read in Romans eight thirty-seven, in everything we are more than conquerors through him who loves us.
Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował.
See, these Old Testament people could not say that.
Widzicie, ci wszyscy starotestamentowi ludzie nie mogli tak powiedzieć.
That's why Jesus said that if you enter into the new covenant, you're gonna be, you can come to a greater life than John the Baptist, who was the greatest under the old covenant.
Dlatego też Jezus powiedział, że jeżeli wejdziecie w nowe przymierze, będziesz mógł uczestniczyć w wyniosłym życiu, zwycięskim życiu. Jan Chrzciciel był największym człowiekiem pod Starym Przymierzem.
So what I want to say, dear brothers and sisters, is you must not
I to, co wam chcę przekazać, moi bracia i siostry, to to, iż nie możecie być usatysfakcjonowani czymś mniejszym niż to, co Bóg ma dla was najlepszego w waszym osobistym życiu.
uh, be satisfied with anything less than God's best in your personal life. And those of you who are married, you must not be satisfied with a home in which there is strife
Ci, którzy żyją w małżeństwie, nie możesz być zadowolony wstąpić, jeśli żyjesz w domu, w którym nieustannie toczy się bój, walka i panuje niepokój, gdzie dominują kłótnie oraz szemranie jedni na drugich, bądź też narzekanie, plotkowanie, czy też obmawianie.
or unrest or quarreling or murmuring or complaining or gossip. Backbiting. You know, it'd be, you'd be surprised to know how many homes in our churches are accept all that as normal.
I byłbyś zaskoczony, wiedząc, ile tego jest w naszych domach, tych wszystkich ludzi, którzy są w naszym kościele, akceptując, iż jest to normalne.
What a shock such people are going to get when they get into eternity
Jakiego więc szoku muszą doświadczać ci wszyscy ludzie, którzy wkraczając w wieczność, odkrywają, co tak naprawdę stracili i co mogliby mieć, w jakim stanie trwać i co mogli zyskać.
and discover what a lot they lost which they could have gained. And the nearness to Jesus for all eternity is lost.
A w tym wszystkim cała bliskość w Jezusie Chrystusie na całą wieczność została zatracona.
You may be in heaven, but how close we are going to be to Jesus in, ha- in eternity is going to be determined by how faithful we are on this earth.
Więc może będziesz w niebie, ale jak blisko będziesz swojego Pana i Zbawiciela.
I believe that with all my heart.
I to, jak wierny i zdeterminowany jesteś, aby szukać Go w swoim życiu doczesnym na, na ziemi tutaj, będzie definiować to, jak bardzo będziesz blisko Niego tam.
That's why I want to be faithful on earth. I tell you honestly, I'm a selfish person. I want to be close to Jesus in eternity. I don't want any crown. I don't want any mansions. You can have all of that.
I wierzę to z całego mojego serca.
But my the reward I seek for in eternity, all eternity, is to be close to Jesus Christ, my Savior.
Dlatego też postanowiłem, aby być, by być wierny w moim życiu. Chcę wam szczerze powiedzieć, że jestem samolubną osobą. Chcę być blisko mojego Jezusa w wieczności. Nie chcę więc żadnych koron i żadnych posiadłości.
That is the reward that the Lord is going to give.
Możecie sobie to wszystko zabrać.
And it says that He will give to every man according as his work shall.
Lecz moją nagrodą, o którą się staram i której szukam, jest to, aby być w wieczności jak najbliżej Jezusa, mojego Zbawiciela. I taka właśnie nagroda jest przeznaczona.
You know, just like, why do I say that?
I o tym właśnie mówił sam Pan, o każdym człowieku, który otrzyma zapłatę według swojej pracy, jaką wykonał.
Because He's my bridegroom, and uh, any bride loves her bridegroom. Go and ask people who are madly in love with each other.
Wiecie, że mówię to dlatego, ponieważ On jest moim oblubieńcem i każda oblubienica, która kocha swojego oblubieńca, może zapytać tych, którzy są szalenie zakochani w sobie, czy nie chcą być jak najbliżej siebie.
Don't they want to be close to each other? It doesn't matter whether to them whether they're in a hut or don't have much money. They want to be close to each other. That's the same with me. I, I'm not bothered whether I live in a hut in heaven or uh, what sort of clothes or glory I'm going to have.
I nie ma też dla nich znaczenia, czy będą mieszkać w chacie, czy mają dużo pieniędzy.
I want to be close to my bridegroom.
Najważniejsze dla nich jest to, by być nierozłącznymi. Tak samo też jest ze mną.
And if the Lord says that that is going to be determined by how much I choose to be close to Him now, when it's not popular to be close to Him, when most people in the world don't want to be close to Him, then I want to choose to be close to Him.
Zastanawiam się więc, gdzie będę mieszkał, czy w chacie, czy będę miał chwalebną szatę. Ważne jest to, by być blisko mojego oblubieńca. I skoro mój Pan mówi o tym, że to będzie determinować to, jak blisko chcę być Niego teraz, tak blisko będę Niego później w niebie.
That will determine whether He will make sure I'm close to Him in eternity.
I jak blisko zdecyduję się być Niego teraz, w tym momencie, w moim życiu, w czasach, kiedy nie jest popularne być blisko Niego, gdzie przychodzą czasy, kiedy w świecie nie jest popularne być blisko Niego.
Everybody will want to be close to Him in heaven, isn't it? Sure. Everybody will go to heaven and say, oh Lord, I want to be close to you.
W wieczności wszyscy będą chcieli być intymni z Nim.
But the question the Lord will ask is,
Ale pytanie, które zadaje Jezus dziś, czy tego samego chciałeś na ziemi, kiedy żyłeś?
did you want that when you were on earth? Did you want to be close to me when everybody in your house was gossiping?
Chciałeś być blisko mnie w domu, w którym wszyscy plotkowali?
Did you want to be close to me when everybody in your house was murmuring?
Czy chciałeś być blisko mnie w domu, w którym wszyscy narzekali i mruczeli przeciwko tobie?
Did you want to be close to me in the moment of temptation?
Czy chciałeś być blisko mnie w czasie pokusy?
Or you just want to live in sin and live like everybody else in the world and get to heaven and say, I want to be close to you?
Czy po prostu sobie chcesz żyć swobodnie w swoim grzechu, tak jak wszyscy inni na świecie? A potem chcesz iść do nieba i powiedzieć, że chcesz być blisko mnie.
See, I just want to say all these things plainly to you because otherwise you'll get a very big surprise when Christ comes again.
Wiedzcie, że chcę wam to powiedzieć wszystko w bardzo prosty i zrozumiały sposób, bezpośrednio, żebyście to zrozumieli, abyście nie byli zaskoczeni w momencie ponownego przyjścia Jezusa Chrystusa na ziemię.